Siema, z tej strony znowu ja i tym razem oficjalnie, przynajmniej na razie, moja nazwa to jest Zero. Tak, jestem Zero. Słuchajcie, dzisiaj w naszym odcinku, znaczy moim dokładniej, hehe, jest kolejny quiz, ale nie z Undertale, nie z FNAFa, a z S C P. Tak. No i na razie pierwszy quiz, który robimy, to jest: jaki S C P cię dopadnie, jaki S C P cię zabije. Zobaczmy, jak mnie zabije. Mam nadzieję, że jakiś fajny. Czy boisz się ciemności? No, no, niestety, no niestety, ale tak. Nie należy do takich twar-, twardych osób. Czy czułeś się kiedyś prześladowany? Nie, nigdy tego nie czułem. Czy lubisz grać w horrory? Nie boję się, no bo mm, mogę coś tam się wystraszyć, ale no nie gram po prostu. No. Nie, czy się boję, tylko po prostu nie gram. Czy lubisz nosić maski? Nie. Znaczy, nie, nie, czekaj, czekaj. To zależy jakie. Bo takie niektóre to lubię. Takie tylko na, na, takie tylko na twarz. No. Często ci się zdarza nie dosypiać, brak snu? <laughs> Tak, często, oczywiście. Nie no, nie, nie wiem nawet, nie, nie. Czy lubisz zajmować się informatyką? Nie. Jak byś chciał zginąć? No i daj mi teraz, kurde, pytanie. Chwila, ale że przez ugryzienie da się zginąć? Bo ugryzie, ugryzie, ale no. Da się to przecież uleczyć. Chyba że to jest ugryzienie, kurde, jak jest ten, jaką miał. One Punch Man. To ci, to cię walnie jednym ciosem, już umierasz, elo, mordo. To chyba to tak samo działa. To chyba albo Tesla, zmiażdżenie, albo skręcenie karku. Tak mi się wydaje. A co tam będę plackiem? Co robisz w wolnym czasie? Gram. S C P dziewięć trzy dziewięć. No cóż, okej. Dobra, chodźmy do, do kolejnego quiza.
Co wolę S C P? Po prostu co... Po prostu S C P co wolisz? Co wolisz? A, nieważne. I jakby co, ten, ten quiz był przypadkowo, zapomniałem, że kiedyś go sobie robiłem, kiedy mi się nudziło, no. Dobrze, teraz sprawdźmy, jaki S C P cię zabije, kiedy jest wyłom, kiedy jest włam. Sprawdźmy, zobaczmy. No i jak widać, doktor Plaga się na mnie wkurzył i mnie zabił. No cóż. Zobaczmy, czy znam w ogóle się S C P. Pewnie nie. Na początku proste pytanie, kim jest staruszek? <laughs> To ja, oczywiście. Nie no, to jest tem S C P. Proste, co nie? No proste, no. O czym opowiada historia? Młodzieniec. O kurde, ja się nie znam. Znaczy ja się nie znam na tych historyjkach i tak dalej. Ja nie wiem. Moja wiedza jest tylko z gry. W grach dokładnie. Hmm, hmm, hmm. Młodzieniec. Kurde. Oczywiście, że o powstaniu sto sześć, ale no. Czy Siren Head to S C P? Tak. Nie? Miał ktoś pomysł <clears throat> na to, że Siren Head to S C P, ale odrzucono. A. Czym jest S C P? To wirus, który zaraża w zombie. To jakieś geny. To jakieś co? To jest takie coś. To jest wirus? Ten quiz będzie jeden na zero, mówię wam. Jakie są klasy główne obiektu S C P? Dobra, dwa na jeden. Znaczy, no dwa na zero. Znaczy nie zero, tylko no. Jaka pierwsza gra powstała w S C P? To. Nie, S C P zero osiemdziesiąt jeden, no kurde. Czy S C P sześć osiem dwa ma duży rozmiar? To. S C P osiem sześć osiem dwa potrafi zmniejszać się i powiększać. To prawda. Czym jest S C P zero siedemdziesiąt dziewięć? Nie kojarzę tego S C P K. Boże. Ale się teraz ośmieszą, Jezus.
Tym. Jest! Komputerkiem, który zarządza fundacją. Tak, to jest, by co sztuczną inteligencją odpowiedź komputera, który zarządza fundacją, też jest prawidłowa. No idealnie. Dlaczego Zaplernet Hunt nie pomagają klasy D? Jedyny, jedynym ich celem jest pomaganie oddziału N T F. Ich celem jest zniszczenie wszystkiego S C P, jakie napotkają. Chcą wypuścić S C P na wolność, pomagają ludziom, którzy popełnią brutalne samobójstwo, którzy popełnią brutalne morderstwo. Um, to? Nie. Ich celem jest ujawniać światu prawdę, jaką fundacja kryje, oraz żeby S C P zaprzyjaźnił się z społeczeństwem. A. Po co fundacja S C P powstała? <laughs> Żeby torturować S C P, żeby bronić ludzi przed anomaliami. Czym jest S C P zero zero jeden? Fundacja kryje, je, fundacja kryje, czym jest, bo nie wiadomo, czy kiedyś, gdybyś czym kiedyś, a. A, wszystko było dobre, okej. Czy uda się uciec z S C P Ikei? Tak, no. To może powróćmy do staruszka. O czym opowiada historia cukierki? Jakbym wiedział. To, ej, zgadłem. No i jak widać jest dobrze. Może być, ale zawsze mogło być gorzej. No, dobra, chodźmy do kolejnego quizika. Quiza. No. Zdrapmy i zobaczmy, kim będę w fundacji S C P. Naukowiec. Okej. Jakim S C P jestem? Jaki jesteś? Hmm. O nie. Jakiego S C P chciałbyś mieć cechę? dwa S C P. Trzecie, kucać, gdy idą do kogoś? Co? Ostatnie pytanie. Które S C P lubisz? Kark, a us, co? Kark.
Jak jesteś blisko ludzi, to oni się, oni się boją. S C P trzy zero trzy. Ten quiz nie miał sensu. No cóż, jak widać, nie miał. Znowu strapiłem, jakim S C P jestem. Dużo dzisiaj strapek widać. Chyba to, pierwszy, chyba to w ogóle jest pierwsza strapka, czy są S C P-ki, ale nie jestem pewien. Pewnie wyglądasz z bzdury. Mrugacz, jesteś mrugaczem. Mrugi! I jeszcze co byś wolał S C P? Co byś wolał uciec, Kate P, uciec? Nie pamiętam, czy to A było właśnie wyjściem. A, A to było wyjście, okej. Co byś wolał? Żeby doktor Plaga wyglądał tak? Hmm. Tak. <laughs> Co byś wolał? Oglądać Gabora, grać w S C P C B? Gabor. Co byś wolał? Grać w Brawl Stars, grać w S C P? S C P Brawl Stars już grałem. Czy quiz był fajny? Za krótki. Czy chcesz dalszą kontynuację? Spoko. No i jak widać, to na tyle dzisiaj. Elo. Narka.